O, jeszcze chwilkę. O, teraz słyszę, dobra. W sprawie laktatora z OLX dzwonię.
Tak?
Używany?
Około tydzień.
Jo? A czemu można spytać się, czemu pani zaprzestała laktację?
Około tydzień. Po prostu zakończyłam. Już nie miałam o co walczyć, no i skończyłam.
A. A.
A był nowy, mało używany także.
A. Powiem pani tak, że fajnie wszystko cena odpowiada. Oferuję pani tak jakby, bo jest dzisiaj 8 marca, Dzień Kobiet, a ja jestem, pewnie pani pomyśli, że to są jaja i ktoś sobie robi fake, ale oferuję pani, kurde, o tak o 50 zł blika, żeby sobie pani kupiła jakąś czekoladę albo coś, bo no jestem biznesmenem, stać mnie, żeby 50 zł pani sobie wysłać, a teraz też tak gościu też mi wysłał 50 zł, mówi przekaż komuś dalej i sobie pomyślałem, że właśnie przekażę jakiejś kobiecie, bo jest Dzień Kobiet.
Tak?
Chciałaby pani takie 50 zł sobie wziąć?
No pan sobie chyba żartuje jednak.
No właśnie nie żartuję. Jak pani zostanie na linii przez 30 sekund, to ja pani puszczę blyka.
No nie wiem.
No ja mówię, pani jest chyba piątą osobą, do której dzwonię i każda osoba, zanim właśnie się rozwinąłem, to się rozłączała, bo wiadomo, teraz są te boty, telemarketerzy i nikt nie chce.
Mhm.
A ja mówię, kurde, no kurde, dam se kobiecie, niech se ma, nie? I tak właśnie padło na panią. Chce pani czy nie? No szczerość, nie?
Coś przerywa.
No jestem, halo, halo.
A może pan powtórzyć?
No mówię, że albo mówię, że jak pani nie chce, no to nie mówię, ale ogólnie no fajnie, żebym dał to komuś, nie?
Coś przerywa.
Ale jak przerywa? No na pewno nie u mnie, nie?
No ale u mnie przerywa. Mam słaby zasięg.
No. Chce pani?
Wie pan co, dziecko usypiam. Nie mogę rozmawiać.
No kurde, ale właśnie odchodzi, żeby ktoś żeby chciał.
Ale nie mogę rozmawiać.
No to co, to nie wysyłać i tyle?
A kupuje pan?
Nie, ale pani 50 zł dam od widza, bo jestem youtuberem jak coś.
Jakim?
Popularnym. Wklepię sobie pani na YouTubie moją ksywkę, to teraz pani pomacham do kamery, bo jesteśmy na żywo.
Mhm.
No nie robię jaj, no jakbym robił jaja, to bym pani kanału nie, to bym kanału pani nie podał. To wklepie pani mój kanał, ja pani pomacham do kamery, jak pani zobaczy, że macham do kamery, to wtedy pani wyśle 50 zł i mamy temat zakończony i ja robię swoje. Naprawdę, no widzowie też czekają, nie?
A to jestem na żywo?
No tak.
O kurczę. To pan poda, zobaczę.
No
Zobaczymy się prawda.
Wklepie pani, Mahonek przez samo H.
To żeby potwierdzić, ubiorę papier toaletowy na głowę. Może być?
Też muszę znaleźć.
Mahonek przez samo H.
Maszoty są tylko. Nie, jest coś, jest coś. Reklama. Niech pan poczeka.
No, to trzeba kupić YouTube Premium, a nie reklama, kurde.
No, teraz widzę.
Co mam zrobić, żeby pani uwierzyła, że jesteśmy na żywo? Co mam zrobić, że... Papier toaletowy na głowę?
Nie no, pomachaj. Ewentualnie poczekaj. Zaśpiewaj o kołysankę mojemu dziecku.
Dobra. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Ładnie zaśpiewałem?
Pięknie.
Co, wierzy pani? <laughs>
Aż syn poszedł spać.
No, wierzy pani czy nie?
No teraz wierzę.
No to wyśle pani 50 zł. Przecież ja nie będę tych 50 zł się prosił, żeby ktoś dostał, to na Dzień Kobiet prezent jest.
No to dobrze.
No to pani wysyłam, kurde, no. I co? Sobie pani kupi czekoladę, bo kwiata i koniec, dzwonimy dalej. Zostawi pani, o, jednej subskrypcji może pani zostawić.
Dałam.
O, dzięki za te słowa. No dobra, to pani nie męczy, niech pani Syna Bożego usypia. No. No, a po co pani teraz streama ogląda zamiast syna usypać i czekać na 50 zł?
Po takiej kołysance to już dawno śpi.
No. A podobam się pani tak szczerze? Pani jest matką samotną, czy ma męża?
Ma męża.
Ja wiem. Dobra, to wysyłam pani. O.
Dobrze, dobrze.
No, dzięki. A bo ona słucha streama. <laughs> Jakie AI? Dobra, poczekajcie, weźmiemy to. Wyślemy te 5 dyszek. Ja, co nie wierzycie, że wyślę, będę musiał dzwonić z potwierdzeniem i znowu stracimy 30 sekund? Już wysyłam, poczekajcie. Poczekajcie, to jest, żeby było, że to jest ten... Śledzi ta kamera, jak tu jest barłóg.
Halo?
No wysłałem pani 50 zł, niech pani potwierdzi. Widzowie mi nie wierzą, że ja pani wysłałem kasę.
Patrzę, patrzę.
Kurde.
Co? Słyszy pani? Pani?
Słyszę, słyszę.
No.
Jeszcze chwilka.
No. <laughs> Kurde, długo pani sprawdza.
No cały czas odświeżam.
No nie, no teraz widzowie będą myśleli, że ja pani nie wysłałem, no bez jaj. Przecież blikiem dochodzi od razu, jak je odświeżam? <laughs>
No jak by się dało screena wysłać?
Ale nie, czy doszło, czy nie doszło?
No jeszcze nie.
No nie, no przecież jaja to są jakieś. Zaraz powiedzą, że ja nie wysłałem.
Do mnie długo dochodzi.
A. Ja pienia. A zobaczcie pani, nawet nie dość, że pani dostanie 50 zł, to jeszcze pani znalazła youtubera, który jest śmieszny, zabawny, przystojny, dzisiaj ma urodziny i se pani usypia dziecko i se w tle go ogląda.
Właśnie dziecko ogląda.
No, super, też bym kurde chciał mieć takie życie. Dziecko, jakiś streamek w tle na telefonie, kurde, matka 800+, to mi się podoba. <laughs> No. Wie pani, o co chodzi. Ale nie, no pani niech potwierdzi, że ten... Nie, ja zaraz kolejne 50 zł będę musiał pani wysłać, że doszło i będę stratny 50 zł.
No robię co mogę.
Dobra, umówmy się tak, zadzwonię do pani gdzieś w zaokrągleniu za 10 minut, dobrze?
Mhm.
Tylko niech pani też nie mówi mężowi, że zapłaciłem i że dzwoniłem, dobrze?
Dobrze, dobrze.
Zapiszę pani Adrian. O! <laughs> No.
To ja Kasia jestem jak coś.
Dobra, dobra. No, to zadzwonię za 10 minut.
Dobrze.
No, dzięki. No, niestety widzowie. No słuchaj, słuchaj Kasia, to znowu ja, youtuber.
Widzę, widzę.
No.
Dziękuję bardzo, to jest normalnie najlepsza rzecz, co mnie spotkała w życiu po mężu i dzieciach.
Poczekaj chwilę, Kasia, bo dostałem 60 zł, zaraz otworzę te, dzięki. Kasia, dostałaś tą... O. Kasia, dostałaś tą kasę?
Dostałam.
No i widzisz? Nie kłamałem.
A ten laktator to dalej chcesz, czy nie? Już ci spuszczę trochę z ceny.
Że co? Że jeszcze raz, że co?
Ten laktator jeszcze chcesz? Już ci trochę z ceny spuszczę.
To już na żywo tam to już na żywo ogarniemy.
Za to.
To tam wiesz, już się spotkamy offline, nie? Dzięki, O, poczekaj, poczekaj chwilę, Kasia.
Przestańcie, widzowie! Dzięki, ale to... <laughs>
L, E, G, I, O, N, S, T.
To już przesadzają tam, nie? Bo to już wysyłałem jakiś ten, nie?
30 zł.
Słuchaj mnie, Kasia.
Najlepszego herbaty od środowiska, pozdrów całe środowisko.
Ale tak naprawdę, wiesz, już tak, już bez jaj, nie? Kasę otrzymałaś, nie?
Otrzymałam. Nawet wiem, jakie masz nazwisko, także.
Skąd wiesz niby?
No bo piszę w przelewie.
To co jest napisane?
A mogę powiedzieć?
W zaokrągleniu powiedz, no.
No imię, nazwisko, 50 zł.
Ale w zaokrągleniu jak mam na nazwisko?
Shell.
A po co tak gadasz? Po co tak gadasz publicznie? <laughs>
No, nie powiedziałam całego.
No dobra, to, ale ważne, że doszło tego. Tylko mówię, też nie pisz też takich, wiesz, że SMS-ów, że zadzwoń po live i tak dalej, bo wiesz, to ja też mam kobietę, nie?
A już myślałam, że się umówimy.
<laughs> No dobra, ale <laughs> No.
Że przyjdę z wózkiem na spotkanie. A ty mówisz, że dziewczynę masz.
No. No, Kasia, słuchaj mnie. Jutro się zgadamy. <laughs> Jak coś, to wiesz, tam fajnie, że poprawiłem ci humor na Dzień Kobiety.
I to bardzo.
No. Zostań moją subskrybentką. I tyle, no.
Już zostałam.
No. Także oglądaj się streama do końca, bo dopiero się rozkręcamy. Dzisiaj mam urodziny właśnie.
Do wszystkiego najlepszego.
O, dzięki.
Dużo zdrówka.
W zaokrągleniu 30 lat. A właśnie, bo ile ty masz lat? Tak można się zapytać?
25.
Mewka młoda.
Prawie 26.
Mewka młoda.
Mhm.
<laughs> No dobra. No to ale nie, naprawdę, bo to jest... Teraz muszę, wiesz, dalej tak jakby... Bo teraz jestem w pracy, nie? Nie możemy teraz odwalać prywaty.
Wiem, wiem.
Także na pewno teraz nie możemy tak jakby kontynuować rozmowy, bo teraz jestem w pracy.
No to miłej pracy, wszystkiego najlepszego jeszcze raz. I jeszcze raz dziękuję.
O, dzięki, Mar, nie ma za co, to wiesz, taki miły gest na Dzień Kobiet, no, to nawet nie ode mnie, tylko od widzów, nie? Słyszysz?
Słyszę, słyszę.
No trzymaj się. <laughs> O, na razie.
No, to pa, pa.
A po co Angela wysyłasz tak na czacie wiadomości takich oczów? Przecież wiadomo, że się żartuje. Teraz nie, teraz pójdę siku, widzowie, i Angela będzie mi opierdalała. <laughs>